Ale czy w jego stronę są? A, Zbyszek.
Dobry. Witam brata.
To zobaczysz na YouTubie właśnie ten sąd, to wszystko, nie?
Chrystusie.
To nie ma nic do, do ukrycia.
W tej chwili nagrywaliśmy na żywo policję
No.
Giżycku.
W Giżycku.
w Giżycku przez sądy.
Jak jeziorko się nazywa?
Migocin.
Migocin. No, to jest wszystko. Góry, lasy, morza, jeziora, ziemia urodzajna.
No jest jezioro całe ma.
Tylko gospodarza nie ma.
No nie ma.
Ale będzie, bo z nas is, iskra Polska, z Polski idzie iskra na cały świat.
Bo... Mhm.
Tylko
Mów głośniej, bracie.
iskra, iskra idzie z Polski i teraz, że, że mamy się tylko zrobić weto.
No.
Jak ktoś tam wciska, że mamy maskę założyć, a jest dwadzieścia procent tlenu, to siedemnaście procent nie, to samobójcy sobie odbierają życie tym brakiem tlenu. No to trzeba edukować tych, co...
Ale powiedz mi tylko jedno, nie? Dlaczego, kurde, były szczepionki, rozumiesz, darmowe, a teraz mają być płatne?
Jak narkotyki, najpierw pierwsza działka jest za, a później płatne. I w imię, że ratują, a uśmiercają, nie?
No, dokładnie. Dokładnie.
No. Tak, widzisz?
I o co to chodzi?
No, kasę zawsze, i koryto, i władzę.
No właśnie, do koryta ten PiS, pierdolony PiS, jebany PiS, kurwa.
I naród, żeby nie myślał. No.
No.
Ale wiadomo, że my nie jesteśmy z tego świata, mamy skorzystać ze słońca.
Ty, to puścisz to YouTube'a?
To będzie, jasne. Urszula cię...
No to puść.
Na YouTube są.
No. No to możesz już coś dopowiedzieć, będzie głośniej.
Mogę coś powiedzieć?
No to jeszcze powiedz tutaj do kamery.
Pierdolić PiS! Jebać PiS!
To jest instytucja, która zniewoliła ludzi i nakłania do depopulizacji.
Jedyny sprawiedliwy jest tylko Chrystus.
Ten co? Chrystus.
Objawienie piętnaście cztery. Ty jedynie jesteś święty, tylko On poszedł do nieba, Szczepan go widział, jak kamieniowali Szczepana i faryzeusze zatykali uszy. Dzisiaj ci, co nie słuchają prawdy, tej prawdy Chrystusowej, co my przekazujemy, bo mamy w sobie tą szczerą prawdę, to oni właśnie są przeciwko.
Raz, raz, raz,
I oni walczą z Chrystusem, który jest Bogiem w nas.
raz,
I Chrystus już przyszedł.
Żebym, żebym miał taką okazję, to następną kaczkę bym upiekł. Dokładnie.
raz.
No kaczki są dobre.
Podkono? Nie, pieczone dobre są.
Oddychono. No ale wiesz, faraon też w Morzu Czerwonym umarł i każdy są naczynia zaszczytne i niezaszczytne, tak? My mamy przede wszystkim błogosławić, niech się nawróci, niech cały świat nawraca, nie?
Mhm.
I nie chciałem.
I oto jest Giżycko.
Niech pan nie kameruje tutaj, dobrze?
Ale Bóg wszystko widzi. Bóg jest Bogiem żywym.
Błogosławimy klucze do królestwa.
Ale nie, dziękuję bardzo.
Błogosławimy.
Ale ja sobie nie życzę, żeby pan kamerował.
No ale Bóg wszystko widzi. Nic nie mamy do ukrycia.
Dobrze.
Chodź.
Dobrze. Ja, ja już będę. Nawzajem.
To idziemy tam. Tutaj rozmawiałem, nie chcieli, chodź tutaj. Proszę. Tam, tam ci policjanci tam poszli, wiesz?
Nie zakłócaj, wiesz, bo zgarną nas na cztery osiem, że to chyba co, nie? Takie przejście, no spokojnie, nie? Ktoś będzie chciał, to...
O, aniołki.
W ogóle byście już spali?
Super. Księżęta, księżniczki. Naszemu ojcu królu Immanuelu.
dwadzieścia cztery trzydzieści jeden. Gwiazda, gwiazda jasna poranna. Aniołami jesteście, bo Chrystus teraz rozdziela. Mamy tutaj klucze do królestwa i błogosławieństwo dla was.
Gdzie no?
No, fajnie, bo ta pandemia to się ma. Ale wiadomo, kłamstwo przestanie... Tak, nie ma pandemii.
No.
Szczepionki będą komplikacje. Chrystus nie szczepił się, nie chodził w masce. Chrystus jest Bogiem żywym, siedzi na tronie i pszenicy to nasza prawdy teraz zbiera. Wy jesteście aniołami do dwudziestu lat, na pustyni weszli do Kanaanu, do ziemi obiecanej, a tamci wymarli.
Nie zjarali się, bo ja jestem z Radio Drenthe, Holland Nord, prowincja Drenthe.
Ksiądz nie, ksiądz nie wierzy w Boga. Ksiądz nie wierzy. Książę nie wierzy w Boga. Ksiądz nie wierzy w Boga, bo
O, jaki opał. Co się dzieje w ogóle?
No to to, że nagrywamy, mówimy, że ta sytuacja, co jest, to jest bezprawie i depopulizacja ludzi.
To nie jest żadne bezprawie.
Zajebiście, nie nagrywaj mnie.
Bezprawie, oczywiście.
Nie, oczywiście, że nie.
na wpływu od wiary. To ma wiarę w Boga.
Uwierzyłeś w kłamstwo? Bo nie da się uwierzyć w kłamstwo.
Prawdziwi czciciele są go w duchu i w prawdzie.
Tam do policji
Religie go
Wy
można iść?
sprzedały, polityka
uwierzyliście.
Oczywiście, bo ja tam podejdę zaraz
rząd
Wy
chwilę.
kłamując wszystko.
uwierzyliście w kłamstwo, wierząc w Boga.
A Chrystus jest, wszystko widzi, przychodzi przez uczniów.
Ja uwierzyłem w Chrystusa żywego, bo jest.
Czyli w kłamstwo.
Mamy pozwolenie, proszę.
Nagrywać co? Ale o co panu chodzi?
Klucze do królestwa.
O,
Proszę pana.
Błogosławieństwo.
Chrystus.
ale do jakiego królestwa? Bo są, ale różne są królestwa.
No Chrystus, ale Chrystusa, Chrystusa Króla.
Chrystusa.
Proszę pana, różne są królestwa.
No ale
Ja myślę,
<laughs>
Pan wierzy
Chrystusa Króla.
Tak?
w Jezusa, tak?
że pan Antoni z miłą chęcią o tym porozmawia.
Tego, co Maria urodziła braciszku.
Aha, dobra.
A kto? Aha!
A pan też nagrywa?
A wierzy
Oczywiście, bo jestem Holland Nord,
Błogosławimy.
Dobra.
Nie
prowincja Drenthe.
A
chcesz, nie
Radio.
wierzy pan w szatana?
Panowie,
możemy, nie możemy kłamać, błogosławimy.
Radio, telewizja.
Dobra, idziemy.
panowie też was błogosławimy
Dziękujemy.
<laughs>
Bądź królem, bo Chrystus jest królem.
serdecznie dziękuję. Okej, z Panem Bogiem.
Błogosławimy.
Królem, królem.
Błogosławimy.
To przyjemnej podróży.
Giżycko. Dworzec kolejowy.
Może jednak, bo Chrystus jest na tronie, księżniczką, jesteś księżniczką, bo on jest królem swoim.
Bóg wszystko widzi. Dobra.
Wiecie, że RODO to jest, RODO jest fałszywym Bogiem, COVID jest fałszywym, ale Chrystus jest prawdziwy. Świadki Jehowy się nie podniecą.
Nas to nie interesuje, dziękujemy.
Katolicy, ale sądy świata są. Chrystus, Chrystus
Wierzycie w Boga żywego?
Wierzymy, ale nie będziemy
przyszedł, Chrystus przyszedł i
Chrystusa,
pięknie dziękujemy.
kto przyjmie prawdę, przeżyje, kto nie przyjmie, no to wiadomo.
Immanuela.
No.
Błogosławimy.
Błogosławimy, prawda wychodzi na jaw, ale Chrystusowa, On widzi wszystko. On jest żywym Bogiem, Królem i Ojcem z nieba. Nie ma jak na rowerze, ja też się żywam.
No, rozmawialiśmy już, dziękuję.
O, jaka rodzina.
Bracie, yy, się nie dawałem, błogosławię. Prawda wychodzi na jaw. Też się nie szczę, braciszku. Chrystus wszystko widzi, on oddziela dobrych od złych. To są klucze.
Ja rozumiem.
No, także spokój nas uratuje, wiadomo, bezprawne, chore przepisy nas wkurzają, ale spokój Boży. Moim bratem, Chrystus naszym Ojcem w niebie, Immanuel.
Dobrze, dobrze, spierdalaj.
Błogosławimy. No, anioła, tak?
Dobra, wypierdalaj stąd.
Wierzę, ja cię błogosławię, a ty sobie wyrok wydałeś.
By my błogosławimy Ciebie, bracie.
Dobrze, wypierdalaj stąd. Błogosławieniec.
Wszystkie religie głosiły popsuli Chrystusa obraz. I teraz my mamy ciężko.